I jak gdyby reasumując to, co do tej pory powiedziałem, analiza potrzeb odbiorców. Kapitalizm to jest taki system, że wszyscy pracują, wszyscy chcą być bogaci. Nawet jeśli już są, to chcą być jeszcze bardziej bogaci. I to jest pozytywne zjawisko, aczkolwiek ktoś by powiedział, że to jest takie samolubne stanowisko. Tylko że to samolubne stanowisko buduje szczęśliwość narodu, bo im więcej pracujemy, mamy, tym więcej odprowadzamy podatków. Niekoniecznie w formie podatku dochodowego, bo nie wszyscy się tak rozliczamy, ale kupujemy więcej paliwa, tam jest akcyza przede wszystkim 62%, tam jest VAT. Kupujemy inne produkty, w których jest akcyza i nie myślę tu tylko o alkoholu, bo takich zwolnionych produktów to jest naprawdę tam 20 kilka z akcyzy. Ale VAT jest we wszystkich, czyli im kto więcej ma, więcej wydaje, więcej płaci, wzbogaca państwo, które może budować drogi, czy nawet prowadzić opiekę społeczną. Ale jeśli my chcemy zarabiać te pieniądze, to musimy patrzeć, kto jest skłonny i za co nam te pieniądze dać. Czyli jeśli nasz odbiorca życzy sobie taką odmianę w takiej jakości, to powinniśmy uczynić wszystko, by w takiej jakości tą odmianę mu podać, po to, żeby on następnym razem też tylko do nas trafił, nigdzie więcej. I to jest jak gdyby budowanie swojej pozycji rynkowej. Im będzie większa konkurencja, tym takie podejście będzie bardziej premiowane. W przypadku przynależności do organizacji powinniśmy dobierać odmiany i podkładki zgodnie z tym, co w ramach tej organizacji żeśmy przyjęli. A w przypadku niezrzeszonego gospodarstwa musicie Państwo sami sobie zrobić tą analizę, z czym nie macie problemu ze sprzedażą, czego sprzedalibyście więcej, co Wam daje najlepszy dochód i w tym kierunku podążać. Nie ma innej I to, co powiedziałem, przy wyborze podkładki należy uwzględnić ich cechy, siłę wzrostu, okres wprowadzania w owocowanie. Ja tu już nie mówiłem o tym, że powiedzmy musimy czekać na tej 26, 4 czy 5 lat, żeby wziąć ten pełny plon, a tak naprawdę gdybyśmy posadzili dobrej jakości drzewka na dziewiątce, to jesteśmy w stanie w trzecim roku mieć maksymalny plon, a już w drugim roku wziąć całkiem liczący się plon tam w ilości 20-25 ton z hektara, tak? Podatność na zgniliznę pierścieniową, wpływ podkładki na wybarwianie, wrażliwość na suszę, na podtopienia, na przewodzenie wapnia, odporność na mróz, odporność na choroby kory i drewna. To są bardzo ważne cechy, które musimy uwzględnić, dobierając te podkładki do gleby w danym terenie i dobierając je do odmian. I teraz pierwsza grupa odmian gala. Proszę Państwa, przede wszystkim jest to odmiana drobnoowocowa. Więc koniecznie na dziewiątce i w żadnym wypadku na żadnej piątce. Dlaczego? Wszystkie pepki w późniejszym wieku, 7-8 rok po posadzeniu, drobią dodatkowo owoce. Więc jeśli chcemy, żebyśmy przez cały okres istnienia sadu zbierali ładne jabłka, to nie możemy tutaj dobierać podkładek, które będą w drugiej połowie swojego życia, życia tego sadu, działać negatywnie na tą wielkość. Chcę Państwu powiedzieć, że słyszałem bardzo pochlebne opinie w trakcie ostatnich wyjazdów, nie tylko na wschód, ale i na południe Europy. Co wy, Polacy, robicie, że jesteście w stanie zrobić galę powyżej 7 centymetrów? Oni nie są w stanie. Dlatego dopuszczają do handlu taką galę powyżej 5,5 cm, 6,5 to już jest taka ekstra. A widzicie Państwo, że my potrafimy to robić. Co robimy? Przede wszystkim chyba wpływ ma przerzedzanie.
Moim zdaniem. Dla wszystkich odmian wielkoowocowych, żeby Państwa tu nie trzymał bardzo drobnoowocowych, dla wszystkich odmian drobnoowocowych nie ma lepszego programu przerzedzania. Oczywiście można to robić tiosiarczanem amonu tam co 3 dni, prawda? Też będzie podobny wpływ, ale nie ma lepszego programu przerzedzania jak moment, kiedy mamy jeszcze 20% płatków kwiatowych na drzewie i stosujemy mieszaninę 1,5% mocznika, czyli 15 kg mocznika na 1000 litrów wody. I teraz w zależności od odmiany odpowiednia dawka pomoniku. Na galę na pewno będzie to 400-450, a przy bardzo intensywnym kwitnieniu nawet 500 ml. A na Idareda będzie to 1,5% mocznika, czyli 15 kg na 1000 litrów i 250 ml pomoniku. Ten program przerzedzania daje Państwu od razu na początku wzrost wielkości owoców na średnicy około 20%. A 20% jest to bardzo dużo. Mocznik w wysokich dawkach bardzo często działa podobnie jak grupa pirofosforanów, czyli stymuluje replikację DNA, RNA, podziały komórek, czyli jak gdyby dostają te zawiązki owoców, tak, które zostają, dostają niesamowitego kopa. I stąd mamy później większą liczbę tych komórek w owocu, czyli większe owoce. Proszę Państwa, no, najlepsze są zawsze drzewka dwuletnie z jednoroczną koronką. I to nie ulega wątpliwości, dlatego że mamy największą średnicę pnia, silniejszy system korzeniowy, czyli większą powierzchnię pobierania i przewodzenia wody i soli mineralnych, mamy większą masę koronki. Dzięki temu w drugim roku możemy już wziąć plon 20 do 25 ton z hektara, z takich dobrze wykształconych drzew.
Kolejna rzecz to cięcie w pierwszych 2 latach po posadzeniu. Rzecz niezwykle istotna. Szkółkarze Państwu tego nie powiedzą, ale dzisiaj produkcja drzewek staje się też produkcją bardzo kosztowną i wszędzie tam, gdzie można zastąpić pracę ludzką fitohormonami, wszystkie szkółki to robią. Jak Państwo kupujecie drzewka i gałązki z przewodnika nie wychodzą pod kątem prostym, tylko pod takim kątem 60 stopni z przewodnikiem, to oznacza, że te pędy zostały uzyskane na skutek rozgałęziania fitohormonami. Takie pędy nie chcą zakładać pąków kwiatowych i jedyną rzeczą, którą można zmusić, to jest przycięcie na tak zwany baby klik każdego pędu pierwszego piętra tuż po posadzeniu. Tych pędów pierwszego piętra powinniśmy zostawić od 4 do 6. Co to znaczy baby klik? Skrócić je o 2, maksimum do 6 cm. I jeśli tego typu cięcie zrobimy tuż po posadzeniu, to te pędy w pierwszym roku zgrubieją i obłożą się nam na całej swej długości pąkami kwiatowymi. Czyli z jednej strony przy takich odmianach jak Jonagoldy, które mają wielkie pędy, jeśli nic nie robimy, jak to kiedyś się polecało, to później przy zawiązaniu pierwszych owoców one się pokładały i utrudniały zabiegi herbicydami na ziemię. Jeśli zrobimy to cięcie na baby klik i utworzymy tą sztywną konstrukcję tych pędów, czyli będą sztywne, grubo obłożą się pąkami kwiatowymi, to jest to, bo w następnym roku tam będziemy mieli po parę owoców. Te owoce będą nam kontrolowały już wzrost, czyli od razu wprowadzamy jak gdyby równowagę między wzrostem a funkcją generatywną, czyli owocowaniem, i będziemy mieć dużo mniej pracy. Zrobiliśmy te 4 do 6 pędów, patrzymy na górną część koronki i czasem się tak zdarza, że tam mamy takie pędy, 2, 3, które się nie zakończyły pąkami kwiatowymi. Jeśli powyżej pierwszego piętra, czyli tych 4-6 pędów na dole, Mamy takie pędy, od razu je usuwamy na czopek. Z takiego pędu nigdy Państwo nie weźmiecie owocu i nie będziecie z niego zadowoleni. On się w kolejnym roku rozgałęzi, tworząc konkurencyjną własną koronkę do korony drzewa i Państwo jak gdyby zacieni tą poniższą część korony. Więc trzeba to usunąć bezpośrednio po posadzeniu, bo im wcześniej, tym lepiej. Później przechodzimy do przewodnika. Jeśli mamy pędy, które się pokończyły pąkami kwiatowymi, a są one w odległości mniej więcej czyli podwójnej długości jednoręcznego sekatora nad pędem, który w tą stronę wychodzi dolnego grona, to możemy go zostawić, taki pęd. Jeśli jest niżej, bezpośrednio nad gałązką pierwszego piętra, to też go usuwamy na czopek. Kolejna rzecz, przechodzimy do przewodnika. Przewodnik też skracamy o 2 do 6 cm od góry i w tym samym celu on ma nam zgrubieć, bo on tworzy całą stałą konstrukcję drzewa na całe jego życie i ma się obłożyć pąkami kwiatowymi, bo jeśli za rok on zawiąże owoce, to te owoce będą już kontrolowały wzrost tego przewodnika. I tak robimy przy wszystkich odmianach, przy czym przy odmianach owocujących wyłącznie na długopędach, takich na przykład jak podstawowy ligol albo jak rubin, podchodzimy do drzewek tych dopiero co posadzonych na wiosnę. Podchodzimy w pierwszej połowie czerwca i skracamy wszystkie gałązki, które wyrosły w tym roku za drugim liściem. I teraz, żebyście Państwo nie pomylili, bo wiem, że no różnie sadownicy do tego podchodzą. Zwykle mamy coś takiego jak taką wczesną obrączkę i tam tych przylistków jest masę, nie ma praktycznie międzywęźli. Czyli tych liści, które są od wybicia tego pędu w tym roku, na takiej długości nie liczymy. Czyli mamy pierwsze międzywęźle listek, drugie międzywęźle listek, dopiero za tym drugim listkiem każdy tegoroczny pęd przycinamy.
Dzięki takiemu cięciu na tym ligolu, czy na tym rubinie, czy na tym Paula Redzie, czyli wszystkie odmiany, które są odmianami owocującymi tylko na długopędach, z pachwin ogonków liściowych wybije Państwu dwa pędy. One będą długości nie większej jak 20 cm i zakończą się do końca lipca pąkiem kwiatowym. Czasem są takie lata, że w tym lipcu przyjdzie tak dużo opadów. Zwykle lipiec to jest taki bardzo ciepły miesiąc z mniejszą ilością opadów i to wtedy bardzo ładnie pąkują te pędy. Ale jak przyjdzie taki chłodniejszy lipiec z dużą ilością opadów, to nie wszystkie te pędy nam zakończą tym pąkiem kwiatowym. Więc na przełomie lipca i sierpnia te pędy, które by nie zakończyły się pąkiem kwiatowym, należy jeszcze raz przyciąć za trzecim liściem. I wtedy jeszcze do zimy uzyskamy takie krótce, które się pokończą pąkami kwiatowymi. I to jest jedyna metoda, jaką Państwo zmusicie na przykład ligola do corocznego obfitego owocowania. Nic innego na tą odmianę nie pomoże. Czyli cięcie mamy wszystkich odmian omówione. Proszę Państwa, zasada jest taka, że jeśli mamy rozstawę w rzędzie drzewek, powiedzmy 100 cm, czyli metr, to na odmianach drobnoowocowych na drzewie o wysokości 2,5 metra absolutnie nie wolno Państwu zostawić więcej jak 100 owoców. Czyli czy to będzie gala, czy to będzie Idared, czy to będzie Elize, nie powinniście Państwo absolutnie zostawić więcej jak 100 owoców. Jeśli drzewa mają wysokość 3,5 metra, możecie Państwo zostawić o 50% więcej, czyli 150 owoców. Jeśli mamy odmianę, czyli przy 2,5 metra wysokości tyle jabłek, ile centymetrów między drzewami w rzędzie, tak? Przy odmianach wielkoowocowych dodajemy 20%, czyli mamy Jona Prince'a co metr, drzewo 2,5 metra wysokości, możemy zostawić do 120 owoców. Jeśli będą miały drzewa 3,5 metra wysokości, a rozstawa Comet, przy Jonaprince'ie możecie Państwo do 180 owoców na drzewie. I jest to niezwykle istotne, szczególnie u Jonagoldu, ale nie tylko. Dlatego, że te same substancje drzewo produkuje i zużywa na budowę pąka kwiatowego, co jednego nasiona. Każde jabłko zostawione więcej, to jest 10 nasion więcej. 10 nasion więcej to 10 pąków kwiatowych mniej. A u odmian, takich jak Jonagoldu, szczególnie jeśli one mają tam 6-7 lat i mają wysoką skłonność do przemienności owocowania, jest to najprostsza droga, żeby wywołać tą przemienność owocowania. Czyli co zrobimy chemią, co się nam uda przerzedzić chemią, to chemią, a jeśli nie, to jak najwcześniej wchodzimy z poprawkami ręcznymi i nie wolno nam dopuścić do większej ilości owoców na drzewie, bo drzewo nie wytworzy dostatecznie dużo pąków kwiatowych na rok kolejny. Powiedzieliśmy o tym moczniku i o tym pomonicie. Gdyby gala się trudno przerzedza, proszę Państwa, i gdyby była taka sytuacja, że ocenicie Państwo, że tych zawiązków jest o wiele za dużo, to kiedy zawiązki z kwiatów centralnych osiągną średnicę 10 mm, a nie przekroczą 16 mm, możecie Państwo zastosować albo paturyl, albo bioprzerzedzacz. Jak jest bardzo dużo do przerzedzenia, można dać powiedzmy tam do litry paturylu i dodać jeszcze 50 pomonitu. Bo sam paturyl nigdy Państwu nie zrzuci więcej jak 20-25% zawiązków, a jak trzeba na przykład jeszcze połowę zrzucić, to regulujemy to jak gdyby daweczką pomonitu, który wtedy dodajemy. Czyli jak dajemy litrę paturylu na 1000 litrów wody, przy dużej ilości zawiązków możemy dać 50 ml czy 100 ml na te 1000 litrów wody pomonitu. Absolutnie przy tej odmianie nie wolno Państwu stosować etefonu, czyli etleru, czy chlorpimeksu, czy agrostynu. Nie wolno. Nie dość, że zostaną Państwu te owoce na drzewie w postaci pigmei, to przy tych odmianach drobnoowocowych możecie Państwo całkowicie zahamować wzrost, tak że w następnym roku i w kolejnym dostaniecie po 2-3 mm przyrostu.
Przy odmianach gala, szampion i darek nie wolno Państwu pokazać etefonu drzewa. To jest dla tych odmian. No, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na potas, tak jak powiedziałem tam w tabeli, bardzo wysokie na potas. Dla poprawy wielkości, wybarwienia na 8 do 6 tygodni przed zbiorem bardzo dobrze jest dać 100-120 kg saletry potasowej. Poprawicie Państwo wybarwienie, poprawicie wielkość jabłek, smak jabłek, czyli poprawicie Państwo jakość tych gal. Bardzo zabieg w mocnym stopniu wpływa na jakość tego, co zbieramy. Galę również można w trakcie sezonu wegetacyjnego nawet trzykrotnie potraktować takim dolistnym nawożeniem nawozami potasowymi. I będzie za to wdzięczny. Pozakorzeniowe nawożenie wapniem niezbyt intensywne. To nie jest odmiana, która jest podatna genetycznie na rozpad mączysty miąższu czy gorzką plamistość podskóry. Średnio odporna na mróz, owoce mają tendencję do pękania o trzy półki. Kiedy tak się dzieje, że ona lubi nam tak o trzy półki pęknąć wzdłuż? Wtedy, kiedy mamy duże różnice temperatur, bardzo silną operację słońca i wysoką temperaturę w południe, nagrzewa się ta część lepiej wybarwiona, nasłoneczniona i jak się spóźnimy ze zbiorem, lubi się pootwierać. Ale to można monitorować, dlatego że gdybyście Państwo wykonali test skrobiowy, ale nie na takiej zasadzie, że jabłko kroimy przez gniazda nasienne, przez środek gniazd nasiennych wszystkich, tylko właśnie od ogonka do przyschniętego okwiatu wzdłuż i także przeciąć przez stronę najmniej, najbardziej wybarwioną. I umoczymy wtedy w płynie Lugola i jeśli w danym roku będzie miała tendencję do pękania, to po chwili Państwo zobaczycie, że od tej części najbardziej wybarwionej będziemy mieć prawie samo białe, a z tamtej części będziemy mieć samo skrobie, czyli czarne. Jeśli tak jest, to znaczy, że trzeba się jak najszybciej uwijać, żeby te jabłka zebrać, żeby one nam nie wypękały na drzewa.
Bardzo podatne odmiany na choroby kory i drewna i tutaj bardzo intensywna ochrona pozbiorcza. Proszę Państwa, ponieważ mamy takie warunki, jakie mamy, może Państwo patrzycie tylko na te temperatury pod kątem przemarzną, nie przemarzną, jakie przyjdą mrozy w ciągu ilu dni i tak dalej. I macie Państwo tu rację. Ale my mamy nie tylko drzewa. Żyją też i organizmy patogenne, grzyby. I pamiętajcie Państwo, że jeśli jest taka temperatura, a wystarczy, że o tej porze roku, czyli począwszy od listopada, listopad, grudzień, styczeń, jeśli mamy temperatury powyżej plus 5 stopni, to dochodzi do bardzo intensywnych zakażeń drzewa przez Nectrigaligena, ponieważ grzyb ten, czyli raka drzew owocowych, ma w tej chwili i zarodniki workowe, i konidialne do skiełkowania. Tym zarodnikom wystarczy temperatura 0,1 stopnia, a powyżej plus 5 stopni to jak dla nas Karaiby, jakbyśmy na Kubę pojechali. Taka fantastyczna pogoda i naprawdę możemy się bardzo zdziwić po tym roku, jak dużo będzie infekcji. Według badań profesora Grabowskiego infekcja o tej porze roku, czyli w grudniu i w styczniu, na 100 infekcji 100% zaobrączkowań. Drzewa mamy w okresie głębokiego spoczynku, one się absolutnie nie bronią. Więc to jest ogromne niebezpieczeństwo. I druga rzecz, jaka skutkuje, i też o tym nie myślimy, bo mamy dość tamtego sezonu ochrony i tak dalej. Pamiętajcie Państwo, że jeśli mamy taki ciepły listopad, taki ciepły grudzień i taki ciepły styczeń, to park jabłoni w starych liściach wytwarza owocniki, czyli otoczki. Jeśli spadnie śnieg i przyjdzie mróz, to on się tam dalej będzie rozwijał pod tym śniegiem, bo jakby przyszło teraz minus 20 stopni, to zmaceruje te otocznie, tylko będziemy mieć uszkodzenia w drewnie, tak? Więc lepiej, żeby nie przychodziła taka temperatura, że jeśli się zacznie schładzać, żeby przynajmniej ze 2 tygodnie się to schładzało, zanim zejdzie do minus kilkunastu stopni. Ale będzie to mieć reperkusje w bardzo wczesnych wysiewach i bardzo intensywnych wysiewach, czyli w kolejnym trudnym roku w ochronie.
O ile jeszcze na nektry w tej chwili możemy zadziałać, bo możemy przeciwdziałać czy preparatami miedziowymi, pokryć nawet wyższe dawki, jak tutaj kolega przede mną mówił, z organiki azot. Możecie Państwo zdezynfekować te drzewa basanem w temperaturze powyżej plus 5 stopni, dobrze działa. Topsin jest pobierany na zasadzie rozluźniania napięcia międzykomórkowego w temperaturze powyżej plus 6 stopni. Czyli tu musimy pamiętać, że jest to potężne zagrożenie, szczególnie dla grup odmian, które są podatne na te choroby kory i drewna. I tu musimy tą ochronę prowadzić przede wszystkim tuż po zbiorze, 50% liści opadnie, czyli te półki po opadłych, po oderwanych ogonkach liściowych są wrotami do infekcji. 100% liści opadnie, zwykle po cięciu drzew również, bo dochodzi do infekcji, bo te zarodniki workowe są od września do marca, ale teraz też jest sytuacja niezbyt ciekawa, tym bardziej, że w wielu sadach owocujących mamy niezwalczoną bawełnicę, która żeruje na drewnie, przekuwa skórkę i robi wrota do infekcji. Także tutaj jest to potężne zagrożenie. No tu są różnego rodzaju sporty gali, tych sportów jest dużo więcej. Proszę Państwa, mówiło się jeszcze 4-5 lat temu, że gala mas to już jest przeżytek, ona nie będzie schodzić, że teraz to tylko paskowane sporty. Okazuje się, że nic takiego nie ma miejsca w praktyce. No i daj Boże temu, kto tak obsadził, że ma w tej chwili tej gali bardzo dużo, to tuż po zbiorze sprzedał tam po złoty 40 czy złoty 50 bez wpływania do komory i sprzedałby 10 razy tyle, gdyby ją miał, tak? Są różne te sporty, w większości są to sporty, które mają bardzo ładne paskowanie, także niestety za tym paskowaniem idzie jeszcze drobniejszy owoc, czyli nie jest to aż tak atrakcyjna rzecz.